Pani dzisiaj pełni funkcję? Jest pani w rządzie, jest pani poza nim?
Jestem w rządzie, jestem sekretarzem stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Będę również pełnomocniczką rządu do spraw równości. Będę kontynuować swoje zadania.
Na jakiej zasadzie właściwie pani dotknęła rekonstrukcja? Bo musimy to zrekonstruować teraz.
Tak. <laughs> No dobrze. Nie ma mnie na posiedzeniach rządu. To znaczy, że w każdy wtorek, a przeważnie we wtorki odbywają się posiedzenia rządu, nie będę brała w nich udziału. Właściwie tylko to się zmienia. Zostaję w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Tam jest mój gabinet. Zostaję właściwie w tym samym gabinecie, z tym samym zespołem ośmioosobowym. To nigdy nie był resort, nigdy nie było czegoś takiego jak Ministerstwo do Spraw Równości.
Oczywiście.
Dla niektórych osób to nie jest jasne. Ta rola pełnomocniczki rządu bywała różna na przestrzeni lat.
Jakaś...
Mamy ustawę równościową, która jest...
To bezobjawowa ta zmiana.
Po części tak, po części nie.
Pocięli pani pensję?
Ona jest chyba niższa, ale ja się tym, przyznam się szczerze, panie redaktorze, nie interesuję, ale mówię zupełnie szczerze.
Dobra, dobra. Tak, tak.
Stanowiska i stołki nie mają żadnego znaczenia. Ministrowie zarabiają 1000-2000 zł chyba więcej niż posłowie. Nie wiem, jaka jest różnica, ale chyba tak. Jak się jest wiceprzewodniczącym komisji, to to się chyba bardzo podobnie układa. Natomiast tak, natomiast powiem szczerze, nazwa urzędu i kwestia, czy będę ministrem konstytucyjnym, czy nie, nie ma żadnego znaczenia.
Tak, jest przewodniczący. To okej.
Dużo pracy...
Jeżeli nie ma żadnego znaczenia, to dlaczego została zmieniona?
Bo taka była idea i taki był pomysł premiera na to, żeby dochować wierności obietnicy, w której obiecywał, że rząd będzie mniejszy.
A...
Słyszeliśmy wiele miesięcy temu te słowa, że rząd będzie mniejszy.
No dobra, ale jeżeli pani się zmieniła tabliczka na drzwiach, a został ten sam zespół, zajmuje się pani tym samym, to czy rząd stał się od tego mniejszy?
Wszystkie trzy. Myślę, że rząd będzie uszczuplony w innych miejscach.